Są takie miejsca w Górach Bystrzyckich, gdzie wciąż można odnaleźć ciszę i spokój, gdzie kawa i herbata smakują zdecydowanie lepiej na tle widoków, które potrafią zachwycić, gdzie górskie szlaki wciąż potrafią połączyć turystów pozdrowieniem cześć i dzień dobry. Do takich miejsc dzisiaj Was zaprosimy. Pierwsza droga w kierunku Przełęczy Spalonej powstała w tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym roku. Jednak jej wyjątkowy charakter zaczęto dostrzegać dopiero na początku dwudziestego wieku i modernizacja drogi w okresie międzywojennym przysporzyła jej największej atrakcyjności. Najpiękniejsza część zaczyna się powyżej zabudowań Nowej Bystrzycy, kiedy to z malowniczych serpentyn roztaczają się zachwycające widoki na otaczające wzniesienia. Spory ruch i rozwijająca się turystyka stały się przyczyną zbudowania gospody Hartmanna powyżej Przełęczy Spalonej. Gospoda położona na rozległej łące z ważnym węzłem lokalnych górskich dróg oferowała również noclegi dla strudzonych wędrowców. Zagospodarowana przez Kłodzkie Towarzystwo Górskie zaczęła pełnić wkrótce funkcję schroniska turystycznego, będąc bazą noclegową również dla miłośników sportów zimowych. Po remoncie ukończonym w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku schronisko otrzymało trzydzieści miejsc noclegowych i klimatyczną salę jadalną w przeszklonej werandzie. Schronisko Brandbaude zostało również połączone linią pocztową z Bystrzycą Kłodzką. Pod koniec lat sześćdziesiątych zmieniono nazwę na schronisko P T T K Jagodna, które funkcjonuje do dziś, oferując nocleg i doskonałą kuchnię. Przy schronisku znajduje się węzeł szlaków turystycznych, co czyni je idealnym punktem wypadowym do wycieczek pieszych i rowerowych. Wyjątkowe trasy narciarstwa biegowego, wyciąg dla narciarzy rekreacyjnych i początkujących przyciągają każdego roku miłośników sportów zimowych. A my zabierzemy Was dziś niebieskim szlakiem w kierunku wieży widokowej na Jagodnej. Jej historia rozpoczyna się w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku, kiedy to Kłodzkie Towarzystwo Górskie zbudowało na szczycie drewnianą wieżę widokową, zastąpioną później wieżą triangulacyjną, służącą do pomiarów terenowych. dziewięćset siedemdziesiąt siedem metrów nad poziomem morza. Na takiej wysokości znajduje się wieża widokowa, Otwarta oficjalnie ósmego września dwa tysiące dwudziestego roku. Wieża o konstrukcji stalowo-drewnianej mierzy dwadzieścia trzy metry wysokości. Z tarasu widokowego rozciągają się zachwycające widoki na góry Bystrzyckie i Orlickie, masywu Śnieżnika i samej Bystrzycy Kłodzkiej. Zobaczcie sami.